Cześć, jesteś na COOL TV i dzisiaj czeka Cię ekstra odcinek z najlepszymi zagadkami i łamigłówkami. Serdecznie zapraszam do oglądania i życzę miłej zabawy. Bardzo proszę zapamiętać, ile zagadek uda Ci się rozwiązać poprawnie. Od tego zależy prezent, który dostasz na końcu odcinka. Tak więc nie zwlekajmy, zaczynajmy! Co w Polsce znajduje się na pierwszym miejscu, a w Japonii na trzecim? Litera P. Dajcie łapki w górę, jeśli spodobała Wam się ta zagadka i ruszajmy dalej. Z Polską to niby wszystko jest zrozumiałe. A czy chcielibyście się dowiedzieć, jak brzmiałoby Wasze imię po japońsku? Widzicie przed sobą spis polskich liter i ich japońskie odpowiedniki. Masz 15 sekund, żeby podzielić się swoim japońskim imieniem w komentarzu. Już napisałeś swoje japońskie imię? Oto jak wyglądałby po japońsku COOL TV.
ジロドモフミオ。
Jeśli spodoba Wam się ta zabawa, dajcie mi znać, zostawiając kciuka w górę, a na pewno wymyślę coś podobnego w kolejnych odcinkach. Dwa pociągi jechały naprzeciw siebie po jednym torze w ten sam dzień dokładnie o 7 godzinie. Mimo wszystko pociągi się nie zderzyły. Jak to możliwe? Pociągi jechały w różnych porach dnia. Jeden o 7 rano, drugi o 7 wieczorem. Jednego razu zły czarodziej porwał księżniczkę i zamknął ją w swym zamku. Odważny rycerz przeszedł wiele wypróbowań, aby uwolnić księżniczkę. Wreszcie bohater dotarł do zamku. Trafiwszy wewnątrz, rycerz zobaczył troje drzwi i wszystkie one były zamknięte. Nagle śmiałek usłyszał głos czarodzieja, który powiedział, że księżniczkę można uratować, gdyż znajduje się ona za czwartymi drzwiami. Rycerz rozejrzał się po całym zamku, ale widział tam tylko troje drzwi. Jak więc może uratować księżniczkę?
Żeby odnaleźć czwarte drzwi, trzeba skorzystać ze smykałki. Na pewno zauważyłeś, że każde drzwi mieszczą na sobie jakieś dziwne rysunki. Jeśli je rozdzielisz na dwie części, zobaczysz, że są niczym innym, tylko cyferkami. Teraz rycerz bez żadnego wysiłku może uratować księżniczkę. W dalekim królestwie, kiedy człowiek wypiwał truciznę, to mógł uratować się od śmierci tylko w jeden sposób – napić się silniejszego jadu. W taki sposób bardziej silna trucizna działała jak antidotum. Miejscowy król postanowił, że musi mieć najsilniejszy jad, aby nikt nie mógł go otruć. Do stworzenia tego jadu zawołał swych dwóch najlepszych chemików. Król zażądał, aby każdy z nich stworzył najbardziej silną truciznę. Aby ją sprawdzić, będzie przeprowadzony konkurs, w trakcie którego każdy z chemików najpierw wypije truciznę swego przeciwnika, a następnie swoją. Odpowiednio jad którego chemika okaże się silniejszy, ten pozostanie przy życiu. Pierwszy chemik wiedział, że jest znacznie mniej utalentowany niż jego przeciwnik. Z góry wiedział, że po prostu nie będzie w stanie stworzyć najsilniejszy jad. No oczywiście chciał żyć, dlatego postanowił coś wymyślić. W dniu zawodów każdy chemik najpierw wypił truciznę przeciwnika, a następnie swoją. Po chwili drugi, bardziej utalentowany chemik padł martwy, a pierwszy świętował zwycięstwo. Pomyśl chwilkę i powiedz, jak mu się to udało. Kiedy pierwszy chemik zdał sobie sprawę, że nie będzie w stanie stworzyć tak silny jad jak drugi, wymyślił, jak wyjść z tej sytuacji. Przed rozpoczęciem zawodów wypił swój własny jad, a do swojej probówki zamiast jadu nalał zwykłej wody. Dlatego bardziej silny jad jego przeciwnika podziałał na niego jak antidotum. Drugi chemik wypił tylko wodę i własny jad i dlatego zginął. Mały Arturek spacerował po parku i zobaczył starszego kolesia Franka. Franek zaproponował założyć się o 10 złotych. Jeśli napiszę w zeszycie twój dokładny wzrost, to dasz mi 10 złotych, a jeśli się pomylę, to wtedy ja dam ci 10 złotych. Przy tym starszy chłopiec obiecał, że nie będzie zadawać małemu żadnych pytań i mierzyć go też nie będzie. Arturek się zgodził. Franek szybciutko napisał coś w zeszycie i pokazał małemu. Ten spojrzał i dał kolesiowi 10 złotych. Jak Frankowi udało się wygrać spór?
Aby wygrać spór, Franek skorzystał ze smykałki i napisał w zeszycie twój dokładny wzrost. Dwaj twoich przyjaciele postanowili sprawdzić, która winda jedzie szybciej. Oni jednocześnie wezwali windy i tuż po wejściu do szybu nacisnęli guzik parteru. Ty masz prześledzić, która winda przyjedzie na twoje piętro pierwsza, ale podczas eksperymentu rozpraszałeś się na wiadomość w telefonie. Kiedy doczytałeś ją do końca, oboje twoi przyjaciele już przyjechali na miejsce. Oceń sytuację i powiedz, która winda przyjechała pierwsza. Odpowiedź poprawna. Winda numer 2. Jej drzwi zdążyły się zamknąć, a to oznacza, że przyjechała wcześniej. Dajcie łapkę w górę, jeśli daliście poprawną odpowiedź i ruszajmy dalej. Poszukiwacz skarbów od dawna polował na starożytne skarby. W końcu udało mu się je znaleźć w jaskini na bezludnej wyspie. Jednakże jak tylko mężczyzna otworzył skrzynię ze skarbami, wejście do jaskini zamknęła masywna krata. W skrzyni oprócz skarbów poszukiwacz znalazł trzy klucze: czerwony, niebieski i złoty, i dziwną notatkę, w której jest zaszyfrowana poprawna odpowiedź, jakim kluczem otworzyć kratkę i wydostać się na wolność. Jeśli poszukiwacz wybierze niewłaściwy klucz, to pozostanie w jaskini na zawsze. Jaki klucz musi wybrać? Jeśli uważnie zbadać notatkę, to można bez trudu ustalić, że pierwsze litery każdego słowa tworzą słowo złoty. Za pomocą tego klucza poszukiwacz skarbów może wydostać się na wolność. Zagadka kryminalna. Podstępna żona postanowiła otruć męża. Ten podejrzewał, że ona knuje coś złego i dlatego zawsze jadł ten sam posiłek, co i żona. Pewnego razu żona zaproponowała mężowi zjeść jabłko. Mąż odpowiedział, że zje tylko połowę, jeśli ona zje drugą. Kobieta pocięła jabłko i każdy zjadł swoją połowę. W rezultacie za kilka minut mężczyzna padł martwy, a żonie nic się nie stało. Jak jej się to udało, jeśli żadnego antidotum wcześniej nie piła?
Żona musiała skorzystać ze smykałki, aby otruć męża. Wiedząc, że on je to samo co i ona, żona posmarowała trucizną tylko jedną stronę noża. W rezultacie, kiedy kobieta pocięła jabłko, tylko jedna jego połowa, którą zjadł mąż, okazała się zatruta. Ojciec trzech synów chciał zapisać cały swój majątek najbardziej inteligentnemu i najbardziej sprytnemu ze swych synów. Dlatego wezwał swoich synów, dał każdemu po 10 złotych i powiedział, aby każdy kupił coś, co wypełni cały pokój. Pierwszy syn kupił paczkę papieru, zgniósł każdy arkusz, ale tego nie wystarczyło, aby wypełnić cały pokój. Drugi syn kupił trociny, ale ich też okazało się za mało. W końcu cały majątek ojciec zapisał trzeciemu synowi. Co takiego kupił trzeci syn? Trzeci syn okazał się najbardziej sprytny i inteligentny. Na 10 złotych kupił świecę, postawił ją w pokoju i podpalił. Światło świecy wypełniło cały pokój. Masz do dyspozycji dokładnie 36 monet oraz dokładnie 3 puste worki. Musisz włożyć wszystkie monety do worków tak, aby w każdym z trzech worków znalazła się nieparzysta ilość monet. Jak to zrobić? Najpierw trzeba do pierwszego worka włożyć 11 monet, do drugiego 12, a do trzeciego 13. Następnie do drugiego worka z 12 monetami trzeba włożyć trzeci worek z 13 monetami. W ten sposób mamy w drugim worku również nieparzystą liczbę monet. 13 plus 12 daje 25. Jeden z filozofów rzymskich został skazany na karę śmierci. Dano mu jednak szansę uratowania życia poprzez wyciągnięcie z urny białej kuli, podczas gdy druga z umieszczonych w urnie kul, czarna, skazywała go na wykonanie wyroku. Tuż przed losowaniem filozof dowiedział się jednak, że obie kule w urnie są czarne. Podszedł do urny, włożył rękę, wyciągnął kulę i uratował sobie życie. Jak to zrobił?
Filozof wyciągnął czarną kulę, ale jej nie pokazał i wyrzucił do rzeki. Natomiast kazał sprawdzić, jaka kula została w urnie. W urnie była czarna kula, więc on powinien mieć białą. Idąc po lesie, zbierając grzyby, mężczyzna natknął się na opuszczony dom. Jak tylko tam wszedł, drzwi z hałasem się zamknęły i odezwał się straszny głos. Ogłosił, że mężczyzna może wydostać się na wolność przez jedne z trzech drzwi. Za pierwszymi drzwiami czeka na niego kat, od którego nie wyszedł żywy jeszcze żaden człowiek. Za drugimi drzwiami kryje się olbrzymi i bardzo głodny lew, który natychmiast skoczy na każdą żywą istotę i pożre ją. Za trzecimi drzwiami cała podłoga jest zalana wodą i wszędzie rozrzucone przewody elektryczne. Woda, jak wiadomo, przewodzi elektryczność i przy każdym dotknięciu z nią człowieka na śmierć uderzy prądem w 1000 voltów. Jakie drzwi wybrać mężczyźnie, aby wyjść żywy? Jeśli byliście dostatecznie uważni i spostrzegawczy, musieliście zauważyć, że mężczyzna ma na nogach gumiaki. Właśnie w takim obuwiu zazwyczaj chodzą zbierać grzyby. Gumiaki mogą w tej sytuacji uratować mężczyźnie życie, jeśli wybierze trzecie drzwi. Guma nie przewodzi prądu elektrycznego, więc rozlana na podłodze woda i rozrzucone przewody są teraz bezpieczne. Przez te drzwi mężczyzna wyjdzie cały i zdrowy. Pani Nowakowska zadzwoniła na policję i z wielkim żalem powiadomiła, że jej zabytkowy naszyjnik zaginął. Kiedy policja przyjechała do jej mieszkania, nie widziała, żeby zamek w drzwiach był wyłamany. W mieszkaniu panował bałagan, a na podłodze znajdowały się ślady stóp. Tylko jedno okno było wybite. Na drugi dzień policja zatrzymała panią Nowakowską za oszustwo. Dlaczego? Policja była przekonana, że pani Nowakowska ich okłamała, ponieważ okno było wybite od środka. Gdyby włamywacz wybił okno z drugiej strony, szkło leżałoby na podłodze mieszkania. Pewien farmer ma pole. To pole jest w kształcie kwadratu. Farmer jeden bok idzie 80 sekund, drugi bok też 80 sekund i trzeci bok również 80 sekund. Natomiast czwarty bok farmer idzie 1 minutę i 20 sekund. Dlaczego?
80 sekund i 1 minuta 20 sekund to jest to samo. Czworo przyjaciół wyjechało na wakacje nad morze. Wynajęli dom w przepięknym miejscu i po niskiej cenie. Gdy przybyli na miejsce, gospodyni domu zaproponowała przyjaciołom ciasto i napoje. Ciasto było bardzo pyszne i młodzi ludzie zjedli wszystko do ostatniego okruszka. Nagle dwóch przyjaciół umarło. Policja, która w krótkim czasie przyjechała na miejsce zbrodni, odnalazła śmiertelną truciznę w ciałach ofiar. Jak dwóm pozostałym przyjaciołom udało się przeżyć? Jeśli byliście dostatecznie uważni, na pewno zauważyliście, że zmarli przyjaciele pili kawę, a dwóch pozostałych piło sok. To znaczy, że najprawdopodobniej otruta była kawa. W mieście działa banda, która porywa dziewczyn o azjatyckim wyglądzie. Wiadomo, że gang jest kierowany kobietą, która również ma azjatycki wygląd. Policja odnalazła dom, gdzie bandyci trzymają porwanych dziewczyn. W środku na ratunek czekały 3 osoby. W przeddzień operacji ratunkowej policja otrzymała wiadomość, że pod płaszczykiem jednej z ofiar może ukrywać się przewodnicząca gangu. Na przesłuchaniu wszystkie dziewczyny powiedziały, że zostały one porwane około 3 miesięcy temu, gdy wracały z pracy. Po tych zeznaniach policja natychmiast aresztowała jedną z dziewczyn. Którą dziewczynę policjanci uznali za winną i dlaczego? Dwie z trzech dziewczyn mają pofarbowane włosy, ponieważ wiadomo, że nie ma Azjatek z naturalnymi włosami blond. Za 3 miesiące u porwanych ofiar miało wyrosnąć kilka centymetrów włosów własnego koloru. Na podstawie tego wnioskujemy, że dziewczyna pod numerem 2 kłamie. Jej włosy są idealnie pofarbowane na całej długości i to oznacza, że ona jest przywódcą gangu. Wczesnym rankiem Oliwia ma ważne spotkanie biznesowe, ale ona przespała i teraz musi bardzo szybko się zebrać. Problem w tym, że żarówka w pokoju się spaliła i dziewczyna nic nie widzi w ciemności. Oliwia na pewno wie, że ma w szafie 14 białych i 7 czarnych skarpetek. Ile skarpetek musi wziąć, żeby wśród nich były dwie tego samego koloru?
Rozwiązanie tej zagadki jest prostsze, niż można wyobrazić. Tak w rzeczy samej nie jest tak ważne, ile skarpetek ma w szafie Oliwia. Ważne to, że są one tylko w dwóch kolorach, białym i czarnym. Dlatego jeśli dziewczyna weźmie z szafy dowolne trzy skarpetki, dwie z nich 100% będą tego samego koloru. Detektyw szedł ulicą i nagle zobaczył martwą kobietę leżącą na ziemi. Detektyw podszedł, otworzył jej torebkę i wyjął telefon. W komórce odnalazł numer męża kobiety i zadzwonił do niego, powiedziawszy, że żona tego pana nie żyje i poprosił go pilnie przyjechać. Po pewnym czasie zrozpaczony mąż przyjechał na miejsce zbrodni i tuż za nim przyjechała policja. Gdy policjant zapytał, co się stało, detektyw kazał aresztować mężczyznę, który jego zdaniem zabił swoją żonę. Uwaga, pytanie. Jak detektyw doszedł do takiego wniosku? Gdy detektyw zadzwonił do męża zamordowanej kobiety, powiedział mu, że jego żona nie żyje i poprosił pilnie przyjechać. Mąż przyjechał dokładnie na miejsce zbrodni, chociaż detektyw nie podał mu adresu. Jeśli mąż znał, gdzie jest jego żona, to znaczy, że w jakiś sposób ma coś wspólnego z tym morderstwem. Ta kryminalna historia miała miejsce w rzeczywistości w 50. latach ubiegłego stulecia. Żona bankiera postanowiła zabić męża i przywłaszczyć sobie jego fortunę. Pewnego razu jej mąż wybierał się w podróż służbową. Żona zebrała dla niego walizki i wraz z ubraniem włożyła mu pustą kopertę i poprosiła, aby ten napisał i wysłał list do niej natychmiast, jak tylko dotrze do miejsca przeznaczenia. Mąż tak i zrobił. Przyjechał do hotelu, napisał list do żony, zapieczętował kopertę i wysłał ją. Kiedy żona dostała list, dokładnie wiedziała, że jej mąż już nie żyje. W jaki sposób kobieta zabiła swego męża? Aby zapieczętować kopertę, należy zwilżyć klapę zamykającą. Ogólnie zawsze robimy to językiem. Więc żona bankiera po prostu nasmarowała klapę trucizną i w ten sposób jej podstępny plan zbrodni się udał. Pewnego dnia mężczyzna i jego siostra poszli na zakupy. Zobaczywszy w jednym sklepie chłopca, mężczyzna nagle powiedział: „Ten dzieciak mój siostrzeniec”. To prawda, odpowiedziała siostra, ale on nie jest moim siostrzeńcem. Jak to możliwe?
To jest możliwe, ponieważ chłopiec był synem tej kobiety i w konsekwencji siostrzeńcem jej brata. Uważnie spójrz na ten obrazek i powiedz, co należy wpisać na miejscu znaku zapytania. Pamiętaj, że jeśli będzie Ci za mało wyznaczonego czasu, w każdej chwili możesz wstrzymać wideo na pauzę. Na miejscu znaku zapytania musi wstać 1. W pierwszym wierszu tego zadania widzimy, że 1 równa się 5. W takim razie 5 równa się 1. Adam i Ewa kochali się przez kilka lat. Wreszcie postanowili wziąć ślub. Jednak gdy Adam przyjechał do kościoła, zobaczył tam dwie identyczne Ewy. Jedna dziewczyna krzyczała, że to ona jest narzeczoną Adama, a druga mówiła, że Ewą jest ona, a ta panna młoda jest klonem. Przyjrzyj się uważnie tym dziewczynom i powiedz, która jest klonem. Rozwiązanie tej zagadki będzie podane w następnym odcinku. Tak więc nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby go nie przegapić. Subskrybujcie i wspierajcie kanał COOL TV, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. A teraz czas na rozwiązanie pracy domowej z poprzedniego odcinka. Wiktor wydostał się na wolność i teraz oczywiście największym jego marzeniem jest dostać się do domu. Gdy tylko wyszedł z pomieszczenia, w którym trzymali go porywacze, zobaczył trzy ścieżki prowadzące do miasta. Pierwsza droga jest usiana ostrymi gwoździami, na drugiej pełzają straszne węże. Trzecia ścieżka wypełniona żarzącym się węglem. Teraz znów życie człowieka znajduje się w twoich rękach. Którą drogę ma wybrać Wiktor, żeby wyjść stąd cały i zdrowy? Żeby wyjść cały i zdrowy, Wiktor musi wybrać ścieżkę z wężami. Są to zaskrońce zwyczajne i są zupełnie bezpieczne. Dziwnie, ale niewiele komentarzy pod odcinkiem zawierały poprawną odpowiedź. Mimo to gorąco Was wszystkich pozdrawiam i zapraszam do podsumowania dzisiejszego odcinka. Jeśli odpowiedzieliście poprawnie na 18-23 zagadki, jesteście prawdziwymi fanami COOL TV. Macie mądre główki, a więc otrzymujecie złoty medal Mistrza nad Mistrzami. Jeśli rozwiązałeś 12-17 zagadek, twój mózg jest nie do końca wyostrzony, co może być skutkiem zaniedbania oglądania odcinków COOL TV. Łatwo możesz poprawić sytuację, rozwiązując zagadki z tych odcinków, które nie obejrzałeś. Na razie otrzymujesz srebrny medal, prawie mistrz i moje pozdrowienia.
6-11 poprawnych odpowiedzi przynosi Ci brązowy medal, jesteś na dobrej drodze. Na pewno od niedawna subujesz COOL TV i nie zdążyłeś jeszcze poznać wszystkie sztuczki podchwytliwych zagadek. Nie przejmuj się, tytuł mistrza jest przed Tobą. Jeśli rozwiązałeś 5 lub mniej zagadek, dostajesz drewniany medal, dopiero się uczę. Więcej treningu, więcej optymizmu i tytuł mistrza nad mistrzami dostaniesz już w najbliższej przyszłości. Gratuluję wygranej i proszę napisać w komentarzu, który medal otrzymałeś. Sprawdźmy, ile jest fanów i mistrzów. Dziękuję wszystkim za uwagę, komentarze i polubienia i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.